Witam Państwa. 16 września roku 2012. Nazywam się Izabela Bajorek i zapraszam do obejrzenia pierwszego wydania Kroniki Muszyny, z którą gościć będziemy w Państwa domach w każdą niedzielę. Znajdujemy się w Muzeum Regionalnym Państwa Muszyńskiego w sali Łemkowskiej, gdzie w najbliższym czasie realizować będziemy nasz program. A oto jak przedstawiają się wydarzenia minionego tygodnia. W sobotę, 8 września, odbyła się trzecia edycja biegu Życiowa Dziesiątka Taurona. 10-kilometrową trasę uczestnicy rozpoczęli na krynickim deptaku, a zakończyli na rynku w Muszynie, gdzie na każdego maratończyka czekały pamiątkowe medale. Zwyciężył Ryszard Kłeczek z czasem 28 minut i 43 sekundy. Tuż za nim uplasował się Kenijczyk Muia Martin Mukule. Trzecie miejsce wywalczył muszynianin Jakub Burchardt. Wśród kobiet najlepsza okazała się Kamila Pobłocka, uzyskując czas 36 minut i 28 sekund. Drugie miejsce zajęła Wioletta Uryga, natomiast brązowy medal trafił w ręce Izabeli Zatorskiej. W sobotę, 8 września, w Muzeum Regionalnym Państwa Muszyńskiego starosta powiatu nowosądeckiego Jan Golonka uhonorował Małopolski Związek Regionalnych Towarzystw w Krakowie. Indywidualne złote jabłka otrzymali Jadwiga Duda, Ewa Skrobiszewska, ksiądz Władysław Pilarczyk oraz Eugeniusz Skoczeń. Srebrnym jabłkiem nagrodzono Barbarę Miszczyk. W imieniu starosty nowosądeckiego jabłka wręczył radny powiatu nowosądeckiego Andrzej Gancarz. W poniedziałek, 10 września, w przedszkolu oraz w szkole nr 1 w Muszynie odbył się pokaz sprzętu strażackiego oraz próbna ewakuacja, którą poprowadzili strażacy z Państwowej Straży Pożarnej z Krynicy Zdroju. We wtorek, 11 września, w godzinach wieczornych na ulicy Leśnej w Muszynie wybuchł pożar. Strażacy walczyli z ogniem ponad 2 godziny, niestety nie udało się uniknąć strat. Spaleniu uległo poddasze budynku mieszkalnego wraz z wyposażeniem i umeblowaniem. Straty oszacowano na około 120 tysięcy złotych. 2 dni później, 13 września, doszło do kolejnego pożaru. O godzinie 21:55 Muszyńska Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej otrzymała wiadomość o palącym się poddaszu domu mieszkalnego na ulicy Ogrodowej w Muszynie oraz usytuowanym w pobliżu budynku gospodarczym.
W piątek 14 września w uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego odprawiona została Droga Krzyżowa, której poszczególne stacje rozmieszczone zostały wzdłuż pasma góry Koziejówki. Drogę krzyżową poprowadził proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Marii Panny, ksiądz Paweł Stabach. W sobotę 15 września w Muzeum Regionalnym Państwa Muszyńskiego odbyła się prelekcja pod tytułem Okupacja w Beskidach, którą poprowadził Krzysztof Maczuga.
Na przykład policję kolejową, policję ochrony mostu. Dopiero 5 września, gdzie już walki, prawda, trwały w innych rejonach Polski, oddziały słowackie, bo początkowo wkroczyły tutaj oddziały słowackie, stanowiące przednią straż oddziałów niemieckich, przeszły przez Poprad, wchodząc na terytorium Polski, tutaj do Muszyny.
W Kronice Muszyny będziemy mówić Państwu także o inwestycjach na terenie miasta i gminy oraz o ciekawych miejscach, które warto odwiedzić. Takim miejscem niewątpliwie są ogrody sensoryczne w Muszynie. Jest to atrakcja, która zachwyca i przyciąga do uzdrowiska coraz większą liczbę turystów, a także mieszkańców Muszyny i nie przeszkadza im zupełnie fakt, iż inwestycja ta nie została jeszcze całkowicie zakończona. Już na tym etapie ogrody wyglądają bardzo ładnie. Ogrody sensoryczne w Muszynie to pierwszy tego typu obiekt w Małopolsce i nieliczny w kraju. Jego oryginalność polega na dobraniu specjalnych kompozycji roślin, które poprzez zapach, smak, kolor, fakturę i szum liści mają pobudzać zmysły człowieka. Jeśli nie byliście tam jeszcze, drodzy Państwo, zachęcamy do tego, abyście odwiedzili to miejsce. Kolejną muszyńską inwestycją w trakcie realizacji, której przyglądamy się z zaciekawieniem, jest budowa obwodnicy Muszyny. Nowa obwodnica pozwoli wyprowadzić ruch z centrum Muszyny w kierunku Żegiestowa i Piwnicznej oraz w kierunku przejścia granicznego w Leluchowie. Pozwoli to na ograniczenie ruchu w ścisłym, objętym ochroną konserwatorską centrum miasta w obszarze rynku i ulicy Kościelnej. Koszt inwestycji to ponad 27,5 miliona złotych, z czego ponad 23,5 miliona złotych stanowi dotacja unijna. Przyznał ją marszałek w ramach Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego MRPO. A teraz dobra wiadomość dla najmłodszych. Tuż przy szkole numer 1 w Muszynie powstał nowy plac zabaw, który jest bardzo kolorowy, przez co kusi i zachęca do zabawy nawet największych leniuchów. Na zakończenie mamy dla Państwa ważne informacje i zaproszenia na nadchodzący tydzień. W sobotę 22 września w Amfiteatrze Zapopradzie odbędzie się cykliczna impreza plenerowa pod nazwą Jesień Popradzka. W programie znajdą się m.in. prezentacje zespołów dziecięcych działających przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Muszynie, występ grupy regionalnej Michalczowa, koncert folk-rockowego zespołu Berkut oraz jesienna dyskoteka.
A już we wtorek, 18 września, w Muzeum Regionalnym Państwa Muszyńskiego odbędzie się spotkanie organizacyjne dzieci wraz z rodzicami oraz zapisy do artystycznych zespołów wokalnych i tanecznych prowadzonych przez instruktorów Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Muszynie. To był zespół Freaks. Jeśli chcielibyście uczestniczyć w zajęciach tańca nowoczesnego i tańczyć w zespole Freaks, przyjdźcie koniecznie na spotkanie we wtorek do muzeum w Muszynie.
Którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj.
A teraz posłuchajcie jednej z uczestniczek zajęć wokalnych, Patrycji Wiatr.
Gdzie tutaj pcha się do domu, za cichu, za oknem drzwi. Lustro do mnie piecze się obok, bo mi z twarzą balonek ujęło las. Słucham liście szklanych dotąd. Jaki piękny świat, jaki piękny świat.
Jeśli chcecie śpiewać, tak jak Patrycja, przyjdźcie koniecznie na spotkanie we wtorek do muzeum. Na tym kończymy pierwsze wydanie Kroniki Muszyny i zapraszamy za tydzień. Do widzenia.
I know the feeling of finding yourself stuck out on the ledge, and there ain't no healing from cutting yourself at the jagged edge. I'm telling you now, it's never that bad. Taking a turn from where you're at, lay out on the floor, and you're not sure you can take this anymore. So just give it one more try.
Radio, can you hear me now? I'm reaching out to let you know that you're not alone. You can't tell, I'm scared as hell, 'cause I can't get you on the telephone. So just close your eyes. Oh, here comes a lullaby. You better need a lullaby. Please let me take you out of the darkness into the light. 'Cause I have faith in you. But you're gonna make it through another night. Stop thinking about the easy way out. There's no need to go and blow the candle out. Because you're not done, you're far too young, and the best is yet to come. So just give it one more try, a lullaby, and turn this up.